Dobrze, teraz zrobię filmik o zaufaniu. Tak więc ten film jest o zaufaniu i ja wam powiem szczerze, że ja mam zaufanie do kierowcy. Ufam kierowcom bezgranicznie, bo kierowca zawsze mnie wozi moją trasą. I oczywiście ja mówię ogólnie o kierowcach z mojej trasy. Wiecie, jak to jest, no.
Ja sobie sam nie ufam.
A ja sobie ufam.
A ty, Krzysiek?
Też sobie ufam.
No tak jak mówiłam, ja długo szukałam siebie i odnalazłam się na Dodge'u głupim. I to jest to, co ja mówiłam. Here I come to find myself, time goes by, looking for a peace at the end of a love. Sometimes I can't help myself, feel the tide. Coś takiego, coś tam dalej.
Ale zaśpiewaj coś, Florianna, może po polsku, tak cały czas po angielsku tylko.
Ja nie lubię języka polskiego. A co do zaufania, to nie wiem, czy słyszeliście o takim człowieku, co kiedyś był NN-em i on się nazywał, teraz się nazywa Jan Mann i on nie pamiętał, kim był, i on miał zaniki pamięci i przez to był NN-em i on czuł, które miejsca są dobre, a które złe są. Po prostu miał takie przeczucia, to tak samo ja czuję, które miejsca są dobre, a które złe.
Okej.
Właśnie.
Ja nie mam takiego czegoś.
Nie czujesz, które miejsca są dobre, a które złe?
Nie.
Aha.
Skręcamy na Twardogórę teraz.
Właśnie.
Jedziemy do Twardogóry.
Właśnie.
Do twardej góry.
A dlaczego Twardogóra się tak nazywa? Jak się nazywa?
Bo to Tatarzy kiedyś nie chcieli, nie mogli napaść na tą górę, bo ona taka twarda była. Festenberg się nazywała. In Deutschland. Aus Deutschland.
Jakieś niemieckie miasto było?
Ja. Deutsches Städtchen.
Wiesz, dlaczego tego? Opole się nazywa Opole?
Czemu? Bo tam Ople produkują.
Nie, Opole, nie?
Aha.
Dlatego jeden tam z takich starych, ze starej Polski, jakiś książę, coś takiego powiedział: o, pole!
Mhm.
No i powstało Opole.
Właśnie.
Zbysiu, słyszałeś o tym?
Nie słyszałam o tym.
Zbysiu, ty? Słyszałeś?
Jaki Zbysiu?
Jaki Zbysiu? A znasz piosenkę Gdzie jest kurwa Zbyszek?
Zbysiu, słysz?
Nie znam, ale ja miałam męża Zbyszka. O mój Boże! Ja się wystraszyłam, że może on to ogląda.
Tam leci tak, jest z nami Marcin, jest z nami Krzysiek, nie ma z nami Zbyszka, gdzie jest kurwa Zbyszek?
Kurwa, Zbyszek! <laughs>
Oj, oj, oj.
<laughs> Posłuchaj sobie to, Floriana, dzisiaj na internecie.
Dobra.
Na YouTubie, gdzie jest Zbyszek?
Zakręt śmierci. Pewnie już nie jeden się wjebał w ten zakręt.
Pewnie tak.
Jak się wjebał, to się wjebał na krzyży, to nie widać.
Ja zawsze, jak nie mogłam długo znaleźć autostopa, jak nie mogłam długo złapać autostopa, to się modliłam do świętego Krzysztofa, żeby mi jakie auto piękne zesłał.
No, mówiłeś, że jesteś niewierząca.
Jestem niewierząca, ale tak jak mówiłam, jak trwoga, to do Boga. Ale jakbyś ty stał 2 godziny na mrozie i nic by ci nie chciało stać, to co, nie liczyłbyś aut?
Się na mrozie nigdy nie chcę stać.
Właśnie.
Krzyżyk by sobie wykopał dół, w dole siedział. <laughs>
Co, że autobus też ci się żaden nie zatrzymał?
Nie, ja rzadko kiedy jeżdżę autobusami, bo ja ten...
Bo tam nie można na gapę.
Tak, bo nie można na gapę, bo to jest pierdolona windykacja.
O, dzwonią.
Czemu?
Chcesz sobie porozmawiać?
Daj, daj.
Z kim?
Halo? No słuchaj, moja koleżanka chciałaby cię poznać. Chcesz pogadać chwilę?
Zmęczony.
Oj.
Podkreślę Męczenie.
SocjoTechnika.
Czy tacy męczeni.
Nie chcesz? No, no dobra, no i co tam?
Nie chcę. Nie ma czasu.
Słuchaj, wiem, ja o tym myślałem, o 9:00 jutro. Może być?
A i co tam? Aha. Dobra, bo ja cię w ogóle prawie nie słyszę, bo kurde, coś przerywa. Nocki? To jest lipa. No. No właśnie, to cały dzień stracony. Dobra, słuchaj, to ja jutro na 9:00 się możemy umówić i ten. Tam jutro pogadamy jeszcze, nie? Wiesz co? Wiesz, jak to jest, no cześć.
To był męczywór?
Skąd wiesz?
On mi gadał. Co to jest męczywór? Ja myślałam, że to twoja dziewczyna dzwoni.
<laughs>
Bo ja to bym się martwiła o swojego chłopaka, jakby pojechał w trasę, czy jakąś tirówkę sobie nie zapoznał.
Czy męczy wora?
Właśnie. Wstydzi się, to techniki.
Dobra, socjotechniku, wyłącz tego, bo to już poznajesz tereny, nie?
Dobra. Tak, tak.